Cześć, witam Was w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj przygotowałam dla Was coś na słodko. Kruche, delikatne i maślane ciasto to niesamowicie pyszne połączenie z marmoladą o różanym smaku. Przepis jest bardzo prosty i sprawdzony wiele razy przeze mnie, ale również przez moich obserwatorów na Instagramie oraz tutaj na YouTubie. Także serdecznie Wam polecam i zapraszam do pieczenia. 400 g mąki łączymy z 80 g cukru pudru, jednym opakowaniem cukru waniliowego o gramaturze 16 g, jedną łyżeczką proszku do pieczenia oraz szczyptą soli. Wszystkie suche składniki ze sobą mieszamy, dodajemy do tego 2 żółtka, 2 łyżki śmietany 18% i 220 g zimnego masła startego na tarce o małym oczku. Siekamy wszystko nożem, następnie zagniatamy ciasto w kulę. Dzielimy ciasto na 3 równe części. Każdą zagniatamy w kulkę, spłaszczamy i owijamy folią spożywczą. Ciasto wkładamy do zamrażarki na 1 godzinę, aby się schłodziło, a jeśli macie troszkę więcej czasu, to można włożyć do lodówki na 2 godziny. Każdą część ciasta wałkujemy i wycinamy okrąg o średnicy 24 cm. Dzielimy na 12 równych części. Na każdym trójkącie kładziemy po około pół łyżeczki marmolady i zwijamy w rogaliki. Nadajemy ładny kształt swoim ciasteczkom i układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Z pozostałymi częściami ciasta tak samo postępujemy. Wszystkie ścinki również zagniatamy ponownie w kulę, dzielimy na trójkąty i zwijamy w rogaliki. Ułożone rożki na blaszce schładzamy w lodówce około godziny i wkładamy do piekarnika nagrzanego do 200 stopni. Pieczymy około 15-18 minut na złoty kolor. Przed podaniem posypujemy cukrem pudrem. Podobał Ci się filmik? To zostaw łapkę w górę lub komentarz, a ja następnym razem coś pysznego dla Ciebie przygotuję. Dokładny przepis z proporcjami będzie zamieszczony w opisie filmiku oraz w pierwszym komentarzu.